Fuck, I love this song!
Kocham tę nutę.
Demon, the bleach blonde hair! Fiending for that semen when I cut your stare. Thought it might be love, but unholy shit, fuck!
Do kurwy piekielnej.
Oh, you suck for life!
Co to za dziwka? Słuchaj, no ty różowy worku na spermę. Masz 3 sekundy, żeby wypierdalać w podskokach z mojego miejsca parkingowego.
Oh, shit!
O cholera.
Verosika!
Verosika.
Blitzo.
Blitzo, mogłem się tu ciebie spodziewać.
I should have known you'd be here. I can smell fish for miles, which is odd because I believe the nearest ocean is 3 rings down!
Wali rybą na całą okolicę, a przecież najbliższy ocean jest 3 kręgi piekła niżej.
And I should have known you'd be here when I heard the Amber Alert.
Też mogłam się ciebie spodziewać. Lecą alerty o zaginionych dzieciach.
Oh, yeah? I'm surprised they let your fat ass out of rehab.
Wypuścili cię z odwyku, a ty dalej chlasz, dziwko.
I can see you're still a drunken whore, clutching onto that Beelzejuice bottle like it's the last cock in hell.
Trzymasz flaszkę Belzejusa z takim pietyzmem, jakby to był ostatni kutas w piekle.
They let me out because I'm still famous, and rehab is for sad loser wash-ups.
Wypuścili mnie, bo jestem sławna, a odwyk jest dla żałosnych przegrywów. Masz pozdrowionka od siostry.
So your sister says hi.
Why are you parking here?
Czemu tu zaparkowałaś?
This is the only parking spot my company has, so take your tampon race car somewhere else.
To jedyne miejsce wynajmowane przez moją firmę, więc zabieraj stąd ten pizdowaty samochód.
Actually, prick, it has my name on it.
Przyjrzyj się, frajerze, tu jest moje imię.
I'm doing a bit of freelance for one of the infinitely more successful companies in the building,
Robię zlecenie dla jednej ze znacznie bardziej prestiżowych firm w tym budynku.
No way.
and they wanted to have me come in this week to lead their team during spring break.
Nie wierzę. Przez tydzień będę zarządzać ich zespołem.
A week?
Tydzień?
No, no, you are not parking here for a fucking week.
Nie ma kurwa opcji, żebyś tyle tu parkowała.
Aw, you mad, Blitzo?
Wkurzyłeś się, Blitzo?
You gonna run off, leaving someone else to pay for the hotel room, steal their
Uciekniesz i zostawisz mnie z rachunkiem za hotel, ukradniesz mi
And
car, and run 3
auto, wylądujesz w
run 3 rings to
rings to Wrath
kręgu
Wrath and
and max my
gniewu i wyczyścisz mi
max out your credit card on
credit cards on
karty,
shitty
shitty horse riding
wykupując
horse riding
lessons?
lekcje jazdy konnej?
lessons. God damn it, whore, you will not let that go.
Przestań mi to wypominać, dziwko!
Choke on a sandpaper cock.
Zadław się chujem.
Hold on! You better move that pussy wagon right now or I'm gonna...
Czekaj no, przestaw ten pizdowóz albo... Albo co?
Or I'll
Albo poskarżę się HR-owi.
call HR.
Anyway, meet my new hellhound, Vortex.
Wystarczy. Poznaj mojego nowego ogara Vortexa. W przeciwieństwie do ciebie zna się na robocie.
Unlike you, he actually does his job well. Ta-ta, fuckstain.
Nara, śmieciu.
Ugh, I wasted so much time with a bag of holes like that.
Zmarnowałem tyle czasu na tę dziurę do ruchania.
You know Verosika Mayday?
Znasz Verosikę Mayday?
Huh? Oh, yeah, her.
Kogo? Tak, byliśmy razem.
Yeah, we dated.
To było po tym, jak została gwiazdą popu?
Before or after she became a pop star? You dated a pop star!
Byłeś z gwiazdą popu?
Okay, why are you all acting like that's such a shock?
Czemu jesteście tacy zdziwieni? Może dlatego, że to Verosika Mayday, a ty jesteś sobą.
Hello, it's Verosika Mayday. It's you? Is she blind?
Może jest ślepa albo doznała urazu mózgu?
Suffering some form of brain damage?
Okay, look, you are all making this into a way bigger deal than it needs to be.
Nie róbcie z tego nie wiadomo jakiej afery.
I don't pry into your stupid personal lives.
Ja nie wtykam nosa w wasze żałosne życie.
You do, though.
A właśnie, że wtykasz.
Sir. What was sex with her like?
Jaka była w łóżku?
Billy!
Mili.
What?
No co, to gwiazda popu.
Pop star. You'd want to know what sex with Michael Crawford was like.
Też chciałbyś wiedzieć, czy Michael Crawford jest dobry w łóżku.
Touche.
Okay, look, let's just drop it.
Racja.
Millie, find a temporary spot for that truck.
Koniec tematu, Mili, przeparkuj.
Okay, Looney, Moxie, let's go handle this shit.
Looney, Moxie, idziemy załatwić tę szmatę.
Think they saw me? Fuck, I did my makeup shitty today.
Myślicie, że mnie widzieli?
Oh, you look perfect, Looney.
Mam dzisiaj chujowy makijaż.
Like always.
Wyglądasz pięknie, Looney, jak zawsze. Zamknij się, tato, to znaczy Blitz.
Oh. Whoa.
Hi, big man.
Te wielkolud, gdzie twoja puszczalska szefowa?
Where's your bitch bag of an employer?
W biurze na drugim piętrze nie było nic wolnego, więc upchnęli nas tutaj.
There wasn't room on the second floor, so they rented one here on this one.
Wyszło taniej.
Oh, come on!
Bez jaj.
Sorry, man.
Sorry, stary.
Oh, no, you don't, bitch.
Dojadę cię, suko.
Sir, how about you let me go in and try to reason with her?
Pójdę tam i spróbuję się z nią dogadać.
I don't really listen to what's classified as pop genre music.
Nie jestem koneserem muzyki pop, więc jej reputacja opiera się dla mnie...
So her status to me is name recognition alone. In my opinion, derivative of...
Moxie, shut the fuck up.
Przestań pierdolić, Moxie.
All righty then.
No to wchodzę.
Hello, Miss Verosika, was it?
Mam przyjemność z panią Werosiką.
I work for IMP, and it is actually rather important for us to retain the singular parking space we were assigned because...
Jestem pracownikiem IMP i chciałbym podkreślić, jak istotne jest dla nas nasze jedyne miejsce parkingowe.
Aw, look at the little one.
Jaki słodki maluch.
He's got a little bow tie.
Nosi muszkę jak dorosły.
Please don't condescend me, ma'am.
Proszę mnie nie patronizować.
Want a kissy little guy?
A kind offer, but
Chcesz buziaka, maleńki? Miło z pana strony, ale jestem żonaty.
Hey, why don't you send a little message from me back to your limp dick boss?
Przekażesz ode mnie wiadomość swojemu szefowi z miękkim fiutem? Nie dotykaj mnie tam.
Moxie, don't let her access any of your holes.
Moxie, chroń przed nią każdą dziurę.
I gotta go lie down now.
Muszę się położyć. I to już.
Oh, this won't stand.
Tak się nie godzi.
All right, cunt.
Koniec zabawy, dziwko.
That's it. If you're gonna be shitty to my employees, then I challenge you to a fucking challenge.
Traktujesz moich pracowników jak szmaty, więc wyzywam cię na wyzwanie.
Fuck, I said that twice.
Kurwa, to chyba pleonazm.
Mmm. Is this imp boy starting a demon duel?
Czy ten chochlik wyzwał cię na piekielny pojedynek?
I think he is.
Na to wygląda. Jakie są zasady?
What's the game then, Blitzo?
Every year, you STD spreaders go up topside for easy pickings, while spring break is a prime time for crime of all kinds.
Rok w rok teleportujecie się na ziemię i rozsiewacie Wenerę, a przerwa wiosenna to idealna pora na użycie topora.
So I bet you suck you bitches can't fuck as many people as we can off by the end of the day.
Założę się, że nawet takie puszczalskie sukuby jak wy nie zerżną do wieczora tylu ludzi, ile my zlikwidujemy.
Oh, you're serious?
Ty mówisz serio?
Game on, bitch.
Wchodzę w to, szmato.
All right, shut your assholes. Here's how we're gonna do this shit.
Dobra, zamknąć dupy. Oto mój wykurwisty plan.
First, we find a fuck ton of clients.
Wabimy do nas pierdyliard klientów.
We portal up. We have our fun murder time as per usual.
Przechodzimy przez portal, robimy rzeź, świetnie się przy tym bawiąc.
We pile all the bodies into a big fucking canoe. We push said canoe into some water.
Zwłoki pakujemy na jebitny kajak, spychamy go do wody i podpalamy, żeby przyciągnąć rekiny, orły i innych zasrańców.
We light it on fire to attract sharks and eagles and shit. Maybe a goose too. Fuck it. They come and eat the bodies.
Może nawet gęsi.
We win the bet.
Zwierzęta zżerają ciała, a my wygrywamy pojedynek i śmiejemy się tej zachlanej puszczalskiej kurwie w ryj.
We rub it in that sloppy bitch's drunken whore ass face. Do you have any questions?
Pytania?
Yeah.
Tak.
Why was that nonsense?
Czemu ten plan nie ma sensu?
That wasn't a question.
To nie było pytanie, to nie był plan.
That wasn't a plan.
I'm sorry, but that was a flawless presentation of what we should do, Mox.
Zajebiście wszystko wyjaśniłem. Nie moja wina, że twój gładziutki móżdżek tego nie przetworzył.
It's not my fault you got a smooth little brain upstairs.
A what now?
Że co?
I'm calling you slow, Moxie.
Nazwałem cię tępym.
God, why don't you learn to take criticism, you talentless baby dick troll?
Naucz się przyjmować krytykę, ty łamago z małym fiutem.
Well, why don't you take an art class?
Kiedy w końcu pójdziesz na lekcję rysunku?
Why don't you see how expensive they are?
Kiedy w końcu zrozumiesz, że są zbyt drogie?
Hey, is there a way I can come with you guys this time?
Mogłabym tym razem się do was przyłączyć? Nie ma mowy.
Absolutely not. I forbid it. Not gonna happen.
Nawet o tym nie myśl.
Sorry, sweetie. Spring break is no place for young, vulnerable goth girls.
Przerwa wiosenna to nie jest miejsce dla wrażliwych gotek.
You know, the kind of freaks up there who drool all over you.
Tam wyżej jest pełno zboczeńców, którzy zeszczaliby się na twój widok.
Well, I can blend in with humans easy enough.
Potrafię się wmieszać w tłum, weźcie mnie ze sobą.
Just let me tag along.
Wait, say that again.
Co powiedziałaś?
I can blend in?
Potrafię się wmieszać w tłum.
Do you have a human disguise?
Masz swoją ludzką postać, a wy nie?
Yeah, don't you? You three have been screwing around on Earth this whole fucking time without human disguises?
Cały ten czas szwendaliście się po ziemi bez przybierania ludzkiej postaci?
Okay, new plan.
Zmiana planów.
Looney can help lure the humans to us, and we'll take care of the rest.
Luna zwabi do nas ofiary, a my zajmiemy się resztą. Co wy na to?
Okay, how about that?
Flawless logic.
Czysty geniusz.
I think you're missing the biggest issue, sir.
Jest jeden problem, szefie.
Isn't it crucial to have a client who demands enough kills to win this bet?
Potrzebujemy klienta, który zleci nam tyle zabójstw, że wygramy pojedynek.
We aren't just going up to massacre.
Nie możemy samowolnie urządzić masakry.
I got that covered, Mox.
Zostaw to mnie.
Now we wait.
Pozostało nam czekać.
Sir, there is no way we are going to get enough clients by the end of the day with one poorly spelled bad grammar flyer.
Szefie, nie ma szans, że jedna ulotka, która wygląda, jakby stworzył ją analfabeta, przyciągnie do wieczora tłumy klientów.
Now, who's first?
Kto pierwszy?
Now remember, we can't be seen, all right?
Nikt nie może nas zauważyć.
And loose shots will likely cause a panic, so Luna can help with leading targets to a better spot to off them.
Strzelanie na oślep wywoła panikę, więc Luna zwabi ofiary w ustronne miejsce.
You got the list, Looney.
Masz listę, Looney? Tak.
Got it.
Oh, Looney, look at you.
Looney, przeszłaś samą siebie.
You look downright awful. I am so proud.
Wyglądasz okropnie, jestem z ciebie taki dumna.
Now fetch!
Teraz aport.
That's 9 kills in the bag.
9 zabójstw na liczniku.
I'd like to see that whaley snatch orgasm that many.
Ta dziwka na bank tego nie przebije. Wiosenne świry? Jesteście gotowi na melanż życia i pozbawienie się resztek godności?
This is your final boarding call.
Zapraszam na pokład.
All aboard.
Boarding zakończony.
Pack your bags. Sun's out. Take a vacay, babe. Take it straight to Bone Town. Me time, free time, baby, relax. Self-care, no hair, Brazilian wax. Horn top, suck you, bust to the beach. Catch some rays while catching some D.
God damn it! That bitch started her goatish mating call.
Do kurwy nędzy suka rozpoczęła swoje godowe wycie.
Now she's gonna win all these sex maniacs.
Ci napaleńcy będą jej jedli z ręki.
We gotta pick things up, guys. Is he on the list, Looney?
Podkręcamy tempo. Masz tego typa na liście?
Huh? Yeah, I think so.
Chyba tak.
Take it straight to bone.
Good!
Świetnie.
Oh, whoa. What are you?
A ty co za jeden?
A leprechaun?
Jakiś skrzat?
<laughs> Yeah, pretty cool, huh?
Tak, fajnie, co?
But you sure as shit ain't gonna tell nobody.
Jaka szkoda, że nikt się o tym od ciebie nie dowie.
All right, next one, Looney, come on.
Lecimy z następnym, Looney.
Looney. What?
Gdzie jest moje maleństwo?
Where's my baby?
Look!
Tam.
How does it smell? Pack your bags.
Sun's out. Take a vacay, babe. Take it straight to Bone Town.
Kto chce skosztować?
Hey!
No, cześć.
You?
Oh, hey.
Hej.
You're the hound working for my boss's freaky ex.
Pracujesz dla stukniętego byłego mojej szefowej.
Yeah.
Tak wyszło niezręcznie.
<laughs> Sorry if that's weird.
It's cool.
Luz, jej dramy to nie mój problem, za mało mi płaci.
Her beef ain't mine. I'm not paid enough to care.
Yeah. <laughs> I'm Luna.
Mam na imię Luna, a ja Vortex.
Okay. I'm Vortex! <laughs>
That's hot. I mean, like, literally, you know, because vortexes, you know, they give off heat.
Gorący towar, dosłownie. Vortex to z łaciny wir, a wiry wydzielają ciepło.
Probably, <laughs> right?
Tak mi się wydaje, co nie?
Yeah.
Tak, chyba.
<laughs> I guess. But my friends call me Tex.
Dla przyjaciół jestem Tex.
Oh, yeah?
Serio?
I wish I had friends.
Chciałabym mieć przyjaciół, to znaczy...
<laughs> I mean, no, I mean,
Nie mam przyjaciół.
I don't have friends.
Am I interrupting something?
Przeszkodziłem wam w czymś? Nie, tylko rozmawiamy.
Nah, man, just having a conversation.
Rozmowy prowadzą do HPV.
Conversation leads to HPV.
And we've lost him.
Szef przepadł.
<sighs> It's looking like it's up to us to handle this list.
Chyba sami musimy ogarnąć tę listę.
Hell yeah!
No to jazda.
Team M&M getting shit done, making the money.
Emki wkroczą do akcji i zbiją kupę siana.
Let's get the fuck out of here!
Blitz, schowaj się, zaraz przez ciebie wpadniemy.
You're gonna get us all into shit!
I just wanted to see what was so important that you'd be distracted from your job.
Chciałem sprawdzić, co jest na tyle ważne, że odciąga cię od obowiązków.
What, I can't have a break?
Nie należy mi się przerwa?
We have a parking spot on the line.
Na szali jest miejsce parkingowe.
Hey, dude, why don't you chill out?
Gościu, weź wyluzuj.
Why don't you stay out of it?
Nie wtrącaj się, dobra?
Okay, this is our business.
To nie twój biznes.
Literally.
Dosłownie.
Oh, fuck, Blitz! Why can't you stay out of my face for like 5 minutes?
Czemu nie możesz zostawić mnie w spokoju na 5 minut do cholery?
Because I adopted you, and that should mean something.
Bo cię adoptowałem, a to powinno coś znaczyć.
Oh, what does it matter?
Niby co? Nie jesteś moim ojcem.
You're not my real dad. I was almost 18.
Miałam prawie 18 lat. To nic nie zmienia.
It still counts.
Well, it shouldn't.
A powinno.
I didn't need you then, asshole.
Nie potrzebowałam cię, palancie, i nadal nie potrzebuję.
I don't now.
Idziemy na całość.
Oh my God.
Boże, to jebany opos. O rajciu. Mam go. Dawać go do beczki. Piwo z oposa. Czas się nawalić. Do odcinki.
Blitz, I'm...
Blitz, ja...
Enjoy your break, Looney.
Baw się dobrze, Luni. Ja sobie pozabijam.
I'm gonna go kill something.
Damn, girl, that was savage.
Ale akcja.
You okay?
Trzymasz się jakoś?
Yeah, I'm fine.
Tak, przejdzie mu jak zawsze.
He'll get over it. He always does.
<laughs> I'm glad you can stick up for yourself at least.
Cieszę się, że potrafisz mu się postawić. Masz jaja.
Takes guts.
Thanks.
Dzięki.
Moxie!
Millie! Hi.
Cześć.
Hey, when did you get four heads?
Od kiedy masz 4 głowy?
I wanna kiss.
Wycałuję je wszystkie.
Ooh, fish.
Rybka?
I love that woman.
Kocham tę kobietę.
She totally pegs you, doesn't she?
Zapina cię w dupę, prawda?
Oh, yeah!
Brawo!
Way to show off, Mills!
Popisałaś się, Mills.
Is Mox okay?
Mox jest cały?
Oh, yeah. He's fine.
Tak, nic mu nie jest.
This is
Ale ubaw.
I'm
Jestem taki pijany.
drinking. <laughs>
Okay, this is too wholesome for my liking.
Zaraz zżygam się tęczą.
Blitzo.
Blitzo?
Oh, perfect!
Świetnie.
That must be the whores.
Brakowało nam tu tylko dziwek.
That was handled rather obvious, don't you think?
Wynik od początku był przesądzony, prawda?
I don't think this belonged to any of us.
To chyba nie należy do nas.
Would be a shame if anyone found out you guys were behind the giant monster fish in the human world.
Jaka by była szkoda, gdyby ktoś się dowiedział, że przez was po świecie ludzi grasowała gigantyczna ryba mutant.
Oh, Satan!
O mój szatanie!
<laughs> You know,
Macie przejebane.
Yeah, well, you three nasty-ass gremlins will be in shit for not being in disguises.
Za to wy, gremliny, dostaniecie opierdol za paradowanie po ziemi bez ludzkiego przebrania.
a human called me a possum.
Nazwali mnie oposem.
I'm not a possum.
Nie jestem oposem.
You know, we could keep this little B-movie scene on the down low if you agree to let us use that parking space.
Możemy zachować to wasze żałosne przedstawienie w sekrecie, jeśli tylko oddasz nam miejsce parkingowe.
Fine.
Stoi.
We fucking
Rozjebaliśmy ich. Tak jest.
in your face, bitch!
Dobrze ci tak, suko.
Come on, let's get out of here.
Zmywamy się stąd. Tex?
Well, guess it's time to bounce.
Muszę spadać, ale jak chcesz kiedyś wpaść na imprezę, to będziemy w kontakcie.
But hey, if you're ever down to party, I'll give you a ring sometime.
Really?
Serio?
I mean, <laughs> yeah.
To znaczy, spoko.
Yeah.
Yeah, my girlfriend throws a ton of crazy hound parties.
Super, moja dziewczyna organizuje dzikie melanże dla ogarów.
Nice.
Fajnie, nie mogę się doczekać.
Can't wait for my first one.
<laughs> Let's get you some friends, girl.
Ogarniemy ci przyjaciół.
Come on, Looney Tooney.
Luni, wracamy.
Let's go back and park our fat fucking car in our fat fucking space.
Zaparkujemy nasz wykurwisty samochód na naszym wykurwistym miejscu parkingowym. Ręce do góry, wy popaprani zboczeńcy.
All right, sluts, get ready to suck a lot of pig dick.
Do roboty, dziwki, czas possać trochę psich kutachów.
Lit me on fire! Made me watch rom-coms! Made a sex tape and showed it to my mommy! You were a bitch, kinda generally. Now I'm a wet, wild stallion and I'm running free! You stepped on my nuts! You tore me apart! You slapped up my booty and you tangled my farts! You cut off my dick and you shattered my heart, but it grew back twice as long! Oh! Oh my God!
Boże, chyba znowu wchodzę w okres dojrzewania.